Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie wójcie, tak patrząc na tą inwestycję z tyłu, no można powiedzieć, ruszyła.
No tak, nie tylko serce rośnie, ale też i mury zaczynają rosnąć. Tutaj naszej największej inwestycji realizowanej w tym roku, finał będzie w przyszłym roku. W centralnej części Krzeszowa powstaje nowe, nowoczesne przedszkole publiczne, które będzie zabezpieczało potrzeby dla najmłodszych naszych mieszkańców gminy Kamienna Góra, dla połowy powiedzmy sołectw z terenu naszej gminy. Do tej pory tutaj w Krzeszowie działało jedno oddziałowe przedszkole. Po zakończeniu inwestycji 4 oddziały, czyli prawie setka dzieci będzie mogła się tutaj uczyć. No i tworzy nam się piękna też zwarta zabudowa, co też jest nie bez znaczenia. No i cały kompleks edukacyjno, również sportowy, bo nie zapominajmy, że mamy też i boiska, i siłownie zewnętrzne, plac zabaw.
Dużo dzieciaczków tu będzie?
No tak jak powiedziałem, 4 oddziały, około setki dzieci, ale to też nie wszystko, bo trzeba powiedzieć, że gmina nam się rozwija i jeden pomysł generuje kolejny. W aktualnym budynku, w którym mieściła się siedziba przedszkola, pracujemy nad tym, żeby powstał pierwszy żłobek gminny w naszej gminie. No właśnie w zeszłym tygodniu tutaj z projektantami odwiedzaliśmy ten obiekt. Chcielibyśmy go zaadoptować, no i przynajmniej, żeby na jeden oddział taki najmłodszych tych naszych mieszkańców uruchomić. Będziemy się też starać o środki zewnętrzne z programu rządowego Maluch Plus. A też moim obowiązkiem, ale też z przyjemnością to uczynię, chcę poinformować, że ta inwestycja jest wsparta w bardzo dużym stopniu ze środków zewnętrznych z Unii Europejskiej. Ponad 6 milionów 100 tysięcy złotych właśnie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Także w zasadzie nasz wkład własny gminy Kamienna Góra jest symboliczny.